To te prace kosmetyczne, o których mówił prezydent Jacek Jaśkowiak pod koniec ubiegłego roku.
Te prace będą wykonane praktycznie do końca roku. Te kosmetyczne ostatnie w środku, tam gdzie były te problemy archeologiczne, one być może jeszcze trochę nam się wydłużą gdzieś tam do, do poziomu stycznia.
Na płytę rynku powróciły koparki, ciężarówki i szlifierki. Krajobraz niewiele się różni od tego, który towarzyszył gościom za oknami restauracji rok temu.
Można się swobodnie poruszać po chodnikach.
Z tym, że teoretycznie udostępniona została płyta rynku, ale nadal jeździ po niej ciężki sprzęt, a przechodnie skazani są na slalom między betoniarkami i koparkami.
Słyszeliśmy, że wszystko już działa normalnie, a my nie otworzymy drzwi, okien, nie wystawimy potykaczy, puścimy do domu zatrudnionych przez nas ludzi, opłacimy grzecznie dziś koncesję za możliwość sprzedaży alkoholu i pojedziemy do banku błagać o przedłużenie kredytu w koncie.
Na Starym Rynku można jeszcze zaobserwować punktowe prace brukarskie.
Ale to nie wszystko, bo prace ziemne prowadzone są jeszcze na ulicy Kurza Noga, w miejscu, w którym powinna stać bamberka. Pomnika nie ma, bo robotnicy pracują nad kanalizacją.
W Kurzej Nodze właśnie kończone są przyłącza wodociągowe i przyłącza kanalizacji sanitarnej.
Robotnicy zaczną układać tam kostkę granitową dopiero wtedy, gdy zakończą pracę przy instalacji i dopiero w następnej kolejności pojawią się na Starym Rynku jego znaki rozpoznawcze, statua Bamberki czy pręgierz. Stowarzyszenie Architektów Rzeczypospolitej zażartowało z tego stanu, nawiązując do odbywających się na M T P targów Budma.
Od wczoraj w Poznaniu trwają targi Budma dwa tysiące dwadzieścia cztery. Może dlatego takie warsztaty budowlane dzisiaj pod naszą siedzibą i pod oknami restauratorów.
To nikogo nie powinno dziwić, bo rynek został do tego odpowiednio przystosowany.
Zasadne jest podniesienie kategorii ruchu z K R dwa do K R trzy, która uwzględnia w założeniach projektowych również poruszanie się pojazdów ciężkich.
Oficjalny termin zakończenia prac na Starym Rynku to trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Błażej Filipiak, Puls Dnia.